Przejechać przez coś takiego? <laughs> Co jest? Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive i dzisiaj mamy nową rzecz, nową ekstra fajną rzecz, ponieważ mamy taką platformę, która tak jakby podnosi i wraca w swoje miejsce z powrotem, tylko że może to robić mega szybko, czyli dla przykładu zobaczcie, podnosi i podrzuca wszystko i my to możemy przyspieszyć do tak chorych prędkości, <laughs> że... że będzie źle z samochodem, nawet wyszedłem z samochodu, to jakbym tu wskoczył. Nasza postać się na tym normalnie utrzymuje. Ale w każdym razie można to tak przyspieszyć, że tego praktycznie nie widać, jakby się to podnosiło. I jakbyśmy wzięli samochód, gdy to się tak równo szybko podnosi i puścili go teraz, to zobaczcie, no, Gdyby, gdyby nie ta opona, to on praktycznie utrzymuje się w miejscu i nic mu się nie dzieje, dopóki no, nie, nie spadnie z tego. O właśnie w ten sposób! No, no nic się nie dzieje z tym samochodem, jakby latał dosłownie. I słuchajcie, my możemy z tego, ponieważ na tym się mega ciężko jeździ, po prostu można driftować na tym. My możemy z czegoś takiego zrobić tor. Tor, przez który będziemy musieli przejechać jakkolwiek. Oraz również takie, pr- proszę bardzo, ugniatarki. Zobaczmy, jak to będzie działać, gdy wrzuci się tutaj tą B M kę. Uwaga, wszystko przyspiesza. Zobaczmy, co się stanie z tym samochodem, czy cokolwiek mu się... No dobra, stanie się i to będzie bardzo złe. To jest mega fajna ugniatarka, ponieważ ona nie miażdży tego samochodu, tylko go, no, torturuje przez cały czas. Dopóki samochodu nic nie zostanie. Co się dzieje? Ej, to jest serio brutalne dla tych samochodów. Zobaczcie, no ten samochód nadawał się po paru sekundach do śmieci, a teraz to już w ogóle nie ma dla niego żadnych szans. Także mamy tutaj coś nieprawdopodobnego, nie? Mamy po pierwsze przepaść, gdzie, no wiecie, wiadomo, jest dość głęboko tutaj. I tak jakby ziściłem swój pomysł, czyli wsadziłem, proszę bardzo, taką platformę, po której będziemy jeździć, tylko że wsadziłem ją oczywiście razy... razy dwieście i jest źle, jest serio źle, zobaczcie, jak to wygląda. Jest koszmar tutaj. My musimy to przejechać maluchem ze Stigiem albo betą starą. Jeszcze będzie wiele innych samochodów, ale nie chcę, żeby mój komputer wybuchł, dlatego zaraz do tego przejdziemy. Na środku jest mina, żeby sobie nie jechać za szybko i, i rzeczywiście tutaj zwolnić i wjechać w miarę normalnie. No i jeżeli spadniemy, oczywiście Będzie tragedia. Także Stick, przygotuj się, bo będzie koszmar. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Czy da się po tym jechać? Maluch daje radę po tym jechać, tylko... O. No. Są małe problemy. Silnik nam wypadł. Silnik nam wypadł i my wypadliśmy. No i Stick, słuchajcie, już przerażony. No, Stick... <laughs> Ej, to jest smutne. <laughs> Stick, słuchajcie. No, raczej tego w żaden sposób nie przeżyje. Jeszcze dźwięki malucha się zepsuły i nie działają. Zobaczmy, jak sobie poradzi tylnonapędowy samochód, który... O nie, to będzie zbyt ciężkie do przejścia. Tu trzeba będzie jakimś monster truckiem przyjechać, żeby jakkolwiek to przejść, bo no, sam, sami widzicie, co się dzieje z tymi samochodami. Super pomysł, Skrimi. Przejechałeś, nie wiem, pięć tego i <laughs> wypadasz cały czas. Jest źle, widzowie. Może samochód, który ma tysiąc trzysta koni, da radę w jakiś sposób to przejść, daje radę, ominął minę nawet. No ale po chwili wraca na ziemię i kompletnie się rozwala. Nie no, to trzeba przejść Passatem, nie? Passat jeden dziewięć T D I, proszę bardzo, zobaczmy, jak on sobie po... Chcia... Chciałem to zrobić taktycznie. <laughs> Taktycznie nie działa! Dobrze, jeszcze jedna szansa, bo zepsułem to przez to, że zbyt, zbyt wolno wjechałem. Zobaczmy, gdybyśmy wjechali szybko, czy coś się zmieni? Czy da się <laughs> jechać? To jest koszmar! Nie da się jeździć po tym. Także musimy wymyślić coś kompletnie innego, ponieważ na obecną chwilę to jest koszmar. Jakby to powiedzieć, wiem, że to nie jest zbyt dobry pomysł, żeby brać stu dwudziestu pasażerów, ale spróbujmy. <laughs> Zobaczmy, czy taki autobus dałby sobie radę, gdyby wjechał z tyloma pasażerami. Co się u nich dzieje? Jakaś impreza. Ej, zobaczcie, czy, czy ten autobus zatrzymuje działanie tych platform? Czy, czy autobus sobie po tym przejeżdża na chillku? Czy one się wyłączyły? Czy o co tu chodzi? Bo zobaczcie, on się przebija. Co się tam w środku dzieje? O, zapomniałem o naj, najgorszej rzeczy, jaka tu jest, czyli mina. I ją ominąć autobusem to będzie koszmar. I jak ja mam sobie tutaj autobusem poradzić, żeby to jakoś przejechać? Co tu się dzieje z nimi? <laughs> Wszyscy skaczą! Co tu się dzieje? Dobra, je, jest źle.
Czy silnik nam wypadł? No nie! Żartujecie sobie chyba, to jak ja mam teraz uratować tych ludzi? Spycha nas! To nas spycha wszystko! Trzymajcie się! Będzie źle! Co jest? Wszyscy wypadli! Co tu się dzieje? Mam takie ściny w tej grze, przez to, że jest tyle osób spadających z autobusu i rozbijających się o ziemię. Jeszcze cały czas wypadają. Halo, autobusie. Ty, co? Ty, Grzesiu, wszystko w porządku? <laughs> Co z nim się dzieje? Dobrze, ale, ale musiałem zrzucić ten autobus w ten sposób, bo on utknął po prostu w jednym z miejsc. Zobaczmy, jak taki autobus, tylko kamera się buguje strasznie, rozbije się z tyloma ludźmi, jednego wywaliło w kosmos, a reszta, ten sobie na chillku tu stoi nadal. <laughs> Autobus się rozpadł na małe części. Mamy teraz nieco większy rozpęd. I, i widzowie, zobaczcie, ja dla was góry przesuwam, a wy lajka nie chcecie zostawić. Zostawcie lajka i subika, zobaczcie. Specjalnie stworzyłem dziurę w górze, żebyście popatrzyli, jak samochód rozpędza się i wygrywa ten tor. Przelatuje przez niego jak chce. No i po co postawiłem tą głupią minę tam? Jak zwykle źle to się kończy, te moje pomysły, jak zwykle. Dobrze, może trzeba coś szybkiego. Mamy kierowcę Grzesia, proszę bardzo. Zobaczmy, jak sobie por- poradzimy. Gdy wjedziemy nieco szybszym samochodem z większymi kołami, zobaczmy, co teraz się stanie. Podrzuca tego malucha, wybuch silnik! No i... No i klops, jak zwykle. Wszystko się źle kończy. Jak zwykle jest źle. Dobrze, a może trzeba samochód, który przebija barierę dźwięku i go puścić przez ten tor. Na razie leci. O, właśnie, właśnie, o, właśnie się rozwalił całkowicie. Już raczej dalej <laughs> nie poleci. Dobrze, McQueen, pokładam w tobie wielkie nadzieje. Nie wiem, czemu masz taki dziwny, słaby dźwięk, ale nie wiem, co mu się stało. Zobaczmy, jak McQueen poradzi sobie z tym wyzwaniem. Czy przeleci przez cały tor? Mam nadzieję, że skręć w lewo, skręć w lewo, proszę. Dobrze, wyląduj ładnie. O, prawie ładnie. <laughs> Co to jest za mina? No i słuchajcie, McQueen nie dał rady. Nie no, zaraz się okaże, że nikt nie da rady. Mamy teraz najcięższy samochód w grze, taki zwykły samochód. Zobaczmy, czy chociaż on da radę. Mega szybko się rozpędza w ogóle, jak na taką wagę. I zobaczmy, czy on rozwali te śmieszne platformy. Te platformy się mega dziwnie zachowują, jak on spada na nie.
Czekajcie, czy my właśnie zepsuliśmy jedną z platform? Na pewno <laughs> zepsuliśmy jedną z platform. Ale co jakbyśmy wjechali tutaj powoli? Naprawdę powoli? Czy będzie to możliwe, żeby w ogóle przejechać przez... Nie, nie da się. Ani trochę. A gdy się wjedzie w zły sposób, to <laughs> platforma się wygina. Co tu się stało? Gra się całkowicie psuje, ten samochód wywala w kosmos co chwilę. Co tu się dzieje z tymi platformami? O, usunąłem samochód i ogólnie pla- platformy wyglądają... O. Bo... Właśnie jedna z nich wróciła, druga z nich wróciła. Co tu się dzieje? Ale to mnie najbardziej martwi, że my cały czas nie możemy tego przejść. Zaraz się okaże, że jakiś najzwyklejszy samochód... No dobra, to, to może nie jest najzwyklejszy samochód, ale jeden ze zwyklejszych samochodów przejedzie to bez problemu. Zobaczmy, czy to będzie choć trochę... Ta. M- możliwe. Nie no, prędkość to jest chyba jedyne możliwe rozwiązanie. Rozpędźmy się jeszcze raz, nitro jest włączone, lecimy na maksa. Proszę cię, samochodzie, przejedź to, przejedź to, przejedź to, przejedź to. Dobrze! Dobrze! Przejeżdża, to miny nie było, ale to nieważne. Przejedź, proszę, nie! Nie, nie! No i słuchajcie, powtórka, jeszcze wlecieliśmy najgłębiej jak się po prostu da. I to jest najgorsza śmierć, bo jeszcze nikt nas stąd nie wyciągnie. Jedyne, co mi przychodzi na myśl, to właśnie, właśnie czołg, co nie? Bo, bo to jest chyba jedyna opcja, żeby to w jakiś sposób przejść. I czy to... Ej, ej, ten czołg idealnie się sprawuje tutaj. Co jest? Ej, jest mega dobrze, jeszcze on to przygniata, że to nie może się ruszać praktycznie. Czy, czy my to wygraliśmy właśnie? Bo mógłbym tu wjechać wywrotką, ale to by się skończyło na tym, że wywrotka by spadła z tego względu, że jest zbyt szeroka. A czołg na luzie sobie przez to przejeżdża. Mamy szansę, żeby to jeszcze jakoś przejść. Tam na końcu są najszybsze. Dosłownie najszybsze. Ja się już boję tego, boję się do tego podjeżdżać, ale to jest nasza ostatnia szansa prawdopodobnie, żeby jakoś przez to przejechać. Mogę jechać jak chcę po tym, tylko skręca mi sam czołg. Trzeba to ładnie opanować, proszę bardzo. Dojechaliśmy do Grzesia. No i możemy go jeszcze przejechać dla pewności. Zastanawia mnie jeszcze jedna rzecz. Co jakbyśmy położyli to, słuchajcie, bokiem, czyli tak jak teraz, i spróbowali przejechać po prostu środkiem tego i zobaczmy, czy takie Lambo rozpędzone do jakichś dwustu na godzinę będzie w stanie przejechać przez coś takiego.
Co jest? Zostało kompletnie rozwalone. Spróbujmy więc jadąc nieco szybciej. Czy jest to możliwe? Nie ma żadnych szans, żeby to przejść. Co jest? Zrobiłem to troszkę szersze i teraz powinno się dać przejechać przez to wszystko. Tylko, no, przejechaliśmy, tylko Lambo... Lambo do śmieci już się nadaje tylko. Co prawda silnik działa, ale no... Wyg- wygląda jak wygląda. W ogóle po co komuś Lambo, jak można mieć zwykłego malucha i proszę bardzo, na chillku przez to przejechać. <laughs> Nie, nie pykło. Proszę bardzo, maluch na luzie. Przez to przejeżdża. Zobaczcie, co się dzieje z lusterkiem. Nawet lusterko dostawało, bo to dosłownie praktycznie go dotyka. Jakbyśmy dotknęli i skręcili sobie w którąś ze stron, to nasz maluch dostaje padaczki automatycznie. O, ko- koło się zepsuło. Ale to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa. Poleciał.